Trzemaneczku, z tej strony push Barber Dobra, wszyscy wiemy kim. Dobra! Wszyscy wiemy kim jesteś, tylko dobra. dlaczego dobra. każesz mi włączać kamerę? każesz ci włączę kamerę. ponieważ. ale nie, staraj nie będziesz rozpoczynać moich odcinków. Dlaczego słuchaj. w ogóle ty chcesz rozpocząć odcinek no, mój? Ja czym zwykle zajebisty pomysł na film. Ty tak. masz zajebisty pomysł słuchaj, na film. No ci jestem nam się i zmienisz zdanie, dobra? I no, nie wtrącaj mi się. Ale ja pomysł, pomysł? No jaki to jest pomysł? Ale wiesz, ale zgodzysz, że ja się zgodzę w ogóle. No bo się zbrodni, Dzisiaj słyszy ten pomysł, dwa czy trzy dni temu. wszystkich z ekipę. No wiem o tym. No. i to jest trzeba. mam teraz dużo roboty, ale każdemu zaproponuję małe poprawki, bo to jest ostatni dzień, bądź wzorki. Ostatni dzień na co? Ostatni dzień nagrywania filmów, bo jutro wracam do pracy. Aha Jako barber Czyli tak. czy, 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 czekaj, czekaj, czekaj. No i, no i co? Zaproponujesz Czyli im generalnie... poprawki, chcesz im poprawić fryzurę będzie, i będę, zabić wzorki, no bym się nagrywał no. Ja będę chodził. Mi... Ale, no ale po co mam to z... nagrywać z ukrzy? Bo będziesz normalnie to nagrywał. I no. słuchaj będę chodził i z ukryciem będę dezyfekował maszynki. człowiek nikt nie będzie tego widział, oprócz mnie i ciebie, a im powiem po obcięciu, że dostałem telefon, że tą samą maszynką wcześniej z hifem i nie Reakcje, no. że co? Czekaj, czekaj, ich... czekaj, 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 czekaj. Kręcę i, że tą maszynką strzygłem rościa z hifem i nie użyłem żadnych środków dezyfercji A prawda będzie inna, bo nawet na kamerze, będziecie widzieć, że dezyferkuję maszynki. I myślę, że po prostu każdy się z nich zestrata, zobaczył czym ich racje? Co ty na to? <laughs> no to jest, gru... to jest, to jest grube, stary. No to... i to będzie śmieszne. No to tak jeszcze no... na tym kanale jeszcze nie było. No dobra, no to jest gruby I odcinek. Już się chciał na YouTube? W ogóle nie. Ale bez musiał ich zacząć, wiesz o tym delikatnie chociaż. Znaczy, może pódlapę, tak minimalnie, żeby było czerwona skóra, bo tak nie ma nie albo to będzie przesadno, to no, zacinanie ludzi. No dobra, no ale tak żeby... tak no, żeby była możliwość zarażenia. ewentualnie i tak będą, tak, i tak i tak i tak będą I W ogóle tylko o, No dobra, no to rzeczywiście to jest dobry to pomysł to. i zgadzam się na to Także no, no cóż, no pierwszy raz jestem w stanie powiedzieć, że Barber mi się naprawdę dobry pomysł na film. Dobra, yy, każdy ten nowy czerwony przycisk, jaki yy, widzicie na moim poluszku zostawcie tam na dole i dołączcie do naszego kanału. No i co chyba zaczynamy, co? Let's go. Zypakujemy maszynkę. Lecimy z pierwszą. Ale też desyfikowałeś te przy te świątku. Już wam desyfikowałeś, Ale to lubię też raz na pewno. Dobra, dzisiaj w zajęciu odcinek nagrywamy, bo robimy mega fryzury w sensie wzorki. Zapraszam cię na małą poprawkę do mnie, co ty na to? Poprawkę? Znowu? Przecież niedawno nie działałeś. Znowu Ale to? Ale co Stary, ty no. masz jakiś fetysz ostatnio do tych włosów. Chodź, Znowu? No chodź. No lubi ciąć. Tak, a... Ale nie, robimy wzorki dzisiaj. Wzorki? Wzorki no Jakieś Co? fajne wzorki. Wszystkim robimy. Także... Czym każdy w ekipie miał? No no weź, nie jesteśmy Co? Jakieś coś mi wzorki robimy? Ale ty masz no. plan na te wzorki? Zrobimy ci tutaj wzorek. Tu. Tu. Nie, no, stary. No stary, stary zrobię ci fajny wzorek. To zrobione, nie, ja nie potrzebuję. I możesz mi tutaj kreskę zrobić. Czy Pejsy poprawi tutaj, czy zgoli, bo to już bardzo jest bardzo duże. Już się zrobię. Dobra. Ja się boję, stary. Ewentualnie, Dobra, na co się boję? zgadzam? Czego pozarzę, się boisz? Nie z zrobić ci dobrze, gwarantuję ci. Zrobić, do... zrobić mi dobrze? Zrobić Jak ci dobrze. Zrobić mi dobrze, to się zgadzam. Zrobię ci lepiej niż twoja przyszła kobieta. Dobra, ja. <laughs> Ja się zgadzam tylko na jedną brewkę z drugiej strony. Co najwyżej, yy, brew taką krechem możesz mi walnąć z drugiej strony, ale to tyle, nie? Bo ja już więcej od ciebie tutaj chyba nie potrzebuję. Ja zrobienia. Z strony, bo... No jak ma być lepiej, no to możesz poprawić. E, musisz. Zdajźmy tak. jakiś wzorek, wzorek tutaj, o tu, widzisz? Tu jakiś fajny wzorek, zobacz ile ma miejsce. Zadaj no, przejście sobie tutaj tutaj, no. Porów mu wzorki, no. Tutaj już jest, tylko że tutaj jest trochę czerwony. Yy, ta, prawie cię zaciąłem, bo mam mamy się, że nie jest zły. No zaciąłeś go, no, no. Nie wiem, chyba ja się spoko, się nie? Dobra, to ci nie zadnie, bez przesady. Widzimy jest konkret, w telefonie. Nie no jest. Dziękuję bardzo. Pokaż się, gdzie ja co? widzicie ci Tutaj niby No ja nie widać nic Przesadza, jest, zaciął wielkie malarze Nic się nie stało Dobra, no kto teraz, teraz siada? Adam, może ty? Adam, teraz ty? Jesteś gotowy? A, nie czuć, tak na mnie patrzy troszeczkę dziwnie, stary Jesteś gotowy na cięciu? Głowy. Nie no, spokojnie, chyba ja chodzi... ale ty... żebyś ty mi zrobił ten wzorek Nie, stary, dlaczego ja mam to robić? Ja nie jestem barberem Będziesz delikatny? Będę Tak delikatny nie. Delikatny Dobra, siadaj, Adam Co robisz? No już i nagle mi za każdym razem smarty sprakuje, bo to będzie bez sensu. Co chwilę ludzie on widzisz sprzęt swaj. To musisz wejść tu bardziej dyskretnie, wychodź na sernaczek to robisz. Dobra, dobra. Na to już zrobiłem. to po prostu, żeby nie widzieli to. Siadaj, siadaj Jadem. Wydaje się małe Idzie Mi Tam się podoba. Małe, Poprawki, to jest jak tutaj jakiś metry. Zrobisz? Będziesz to. Są bardzo małe. Małe na pewno, a Adam. Ja zaraz wezmę żyletkę do ręki, aby ja ci to. Nie są małe, Adam. Zaraz tą kamerę w ci k**ę wsadzę. Ojejku. Uważaj, bo będziesz mieć zaraz krecha na całe czoło. Nie, nie ruszaj się lepiej. Dla twojego dobra. Ja mam już tak głęboko, że Ja nie to robię, wbrew mojej woli. Nie chciałem tego. No i co? No i tak, No i co tak No to wygląda? To troszeczkę cię zaciąłem. No tak. chyba go zaciąłeś, no ale tak dosłownie praktycznie w ogóle. Tak. Ja myślę, ostatnie zacinanie to tak jest jakąś tradycją, naprawdę. Co ty masz z tym zacinaniem? Ja lubię zacinać. już zejść z tego podziękuję Dziękuję ci. Ja za... Tylko Dzień. coś nie się przetrwałeś jakoś? A zrobi do... ja mi ja ja ty... ja to zdjęcie, ja żebym to zobaczył może? Ja ci zrobię. Albo ty zrobię robisz może. Tak, tragedia, nie? Pewnie. Nie, fajnie, fajnie. Fajnie. O, pokazać ci? Co? Widzicie, jak wyszło dobrze? Ze mną? Nie widać, tak? No, całego. Całego. No dobra, to wezmę jakby całego później. Jeszcze raz byś chciał, żeby takie to co lecimy swoim? Z wzorkiem, co? on ja zawsze się z niego śmieję, bo ma taki owalny, owalną twarz i oczy mu się rozjeżdżają jak kochdżę. <śmierdzi> <śmierdzi> <Taki śmierdzi> <taki przeklamy, śmierdzi> to jest co? wiesz, ej, chociaż nie muszę się dematyzować <śmierdzi> i mieć taki. Nie, nie muszę ukrywać. Ej, <śmierdzi> <tyjarz. śmierdzi> Ostre cięcie. Ostre cięcie też zajęcie A co ty mu tam robisz? <gryśla> krzyż! Zrób mu krzyż! Na, na, z tyłu, na głowie No tak, to będzie idealne, z jednej strony i z drugiej Zrób mu krzyżyk z tyłu głowy On przecież taki pobożny jest, to na pewno mu się przyda Będzie miał krzyż na drogę Czary, co ty mu zrobiłeś? Co ty mu zrobiłeś? Czemu mu to zrobiłeś? co coś się stało jeszcze <śmienią> wierzysz w Boga Czy ty jeszcze wierzycie samek nie, tak? Nie, bo nie. W ja się nie Mam bo... brzydko w ręku. Uwaga brzma Wiesz to po poli robią Tak. Ja. Teraz spiegiem. Ale jak to wygląda, nie? No. A pas, pasuje do niego Tylko tej oddech te przesadziłeś, Barber Ja bardzo się lubię z disem. Ale jest dobrze, to znaczy jest dobrze, tak? Wygląda, wygląda spoko No jak tak uważasz? Jest git hmm. Cicho zabójcie. Ale nie wygląda najgorzej Myślałem, że będzie gorzej wyglądać Podkreśla jego charakter A za ile to zajdzie? A, to... Dzień czasu to... I taką sumę? Normalnie jest 200 zł A mi? Na ciebie za darmo no. ja to które... no. chciał. Widziałem, że to no. jest no. fajne. Wow. Holy Bible. Biblię szkoda, że nie możesz. Patrzcie tak? na to, nie? A umiesz Biblię? Chodź. Biblię? Zaraz cię z tyłu książkę ja wydzierasz. Patrzcie na <grym> to. <tym> Jeszcze <filmie>. napisy. <grym> napisy? Jakie? No. Holy Bible. No. Tak też można zrobić. Ty to powiem ci, no, że masz no, jakiś no, talent do zacinania? Zobacz, no mogę go zaciąłeś. Tak, minimalnie. Patrz, no, patrz jaki fajny krzyż, nie? Tutaj. Jest e, nawet nie stryj stryj zadowolony ogólnie, nie? Jest tej strony, nie? Patrz jakiś fajny krzyż. To i wiesz, jak przyjdzie. Dwa. A, ty wiesz, bo jak <laughs> byś nie zacinał, to ja ci mogę oliwką z oliwek polać, to dobrze A jestem duchowiony, ten nawet. To dobrze, dobry pościsk. Dzięki, pójdź. Dzięki. Dzięki. Chcesz zobaczyć i zobaczyć sobie, jak łazience wyglądasz. A może ci mi coś więcej Nie, to i do łazienki, do. Zajebiście! Podoba trzy? się Zajęliście nie dało! Dzięki! Obróć się, obróć się, na się Ale wiesz, że czas taki jest, to Ale pan nie ma fajnej jodnety, to wie. to podoba. Dobrze się stanę, jeszcze tak... ...sztof. No Tylko, tylko, zacięty za, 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 za jesteś, nie? Przemyję jeszcze w gazi. Tak. Gdzie tą kreskę? A, zrobię mu te, tak z brwi? Nie, stąd. Nie. Stąd mu zrób kreskę. Z tego rogu, tak? No, ja bym poszedł do, Tu gdzie ta się kończy. Do tej bym poszedł. No nie, bo pusty. To jest nie, ona. Zrobię kurwa kreskę. Ty zadowolony z tych krzyży, tak? No A, chłopie, jak ja wyjdę, to każde moje, co? Na krzyże myślę, że poleci? No tak, ja się tak. Stary, nie tak to miałem mu zrobić. Zrobił ci to zupełnie inaczej niż miał zrobić. Zrobił ci te całe pieniądze. Nie, mówiliśmy o czym innym Barber. Ja, ale... Naprawdę mówiliśmy o czym innym. Barber, co ja mówię, że na dwóch z tego koleżek, Barber, zrobił zdjęcie tego. Okej, jest nic. No nie wygląda źle, ale. Co on zrobił na tych włosach, powiedzmy? To co nie. powinien czy nie? Nie, zrobił to co trzeba. Myśmy to co chcieliśmy. Ten, znak torda, bo się, tam no ta. Ta. i co zobaczy sobie, no. I co zobaczyć do łazienki? Zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Nie, to, co chcieliśmy... nie A chcieliśmy... nie ma chcieliśmy... nie ma tego, jest serio, okej. Mam pytanie, dobrze to wygląda, prawda? Dobrze, no ale jest zupełnie inaczej niż macie. Chciał. Co? Co? Dlaczego? Dlaczego nie podoba ci się? Co? Nie no, wiem. Co on na tych włosach? Prosto miało iść, tak? No miało no. No miało, kurwa, to dlaczego nie poszło? No masz teraz trójkąta na głowie. Bernucki trójkąt zrobiłem na głowie. Prosto, coś ciebie jest za barbę? Chuj barber jesteś. Ja <laughs> zrobię. No oczywiście. nie wiem co mówić, jak Co po pozłości? Fajne wzory, myślę, mi się Nie no ładnie wygląda. A, ładnie wygląda. Czemu na Maciej, bo cię zaraz na łyso zgolimy. Co na łyso? Bo ci de Ukrainy. Tak jak ci pasuje, nie? Wielka, bo łyżak. Ładnie. Bardzo A Wielka też. Nie, wielka też też musi mieć zrobiona. Dobra, dobra. Tak? ona też musi mieć jakiś Dalej. wzorek na Też musisz mieć. Być... Eee, ja słyszałam. Obra się samolot po mnie bo No macie, bo cię ładnie. Ci Dobrze. Zrób i regulację brwi. Dobra. Dobra. To się nie szalpa. No nie przy wielka po prostu się nie schęc. Panikuje. Przebran się wielo. No, I jest tak. jak ona się boi, źletki, nie? No Nie dziwię się, stary, że się boi. No bo Barbara, trzeba tak? Nie, się prawie... nie wierzcie wiela, bo Cię zatnie. A i teraz jedno cię tak zostawia, dobrze? Już... Dobra. Nie, no, musi dwie poprawić. No nic ci się nie dzieje, wielka. Znaczy przynajmniej żlełki jest fajna, bo to jest takie, co się nie Czemu ona cię boi? Nie wiem. Nie. Dla mnie to jest przyjemne. U... Dla Dla mnie też jest przyjemne. Barber zostaw już ją Tylko że po ostatnim strzyżeniu, jak Barber mnie to miałem pociętą troszeczkę się I po tamty, od tamtej pory się już boję Ty patrz ona się naprawdę boi Sorry, ona już tutaj płacze. Ty popłakałaś? Załamana A może ty masz taki dotyk po prostu ja Tak, ja ma... to tak może, ma, może to jest zły dotyk no. Barber no, no, Dobra zostaw już ją Ni... Zobacz jak panikuje Już płaczę prawie jeszcze, Pamiętaj, jeszcze poprawię, się patrze, patrze, patrze. Z, tego, z tego tej perspektywy tutaj o, wiola. Wiola, wiola. O, ja oczami przepraszam? Dobra, już. Już mogę iść. Pokaż, ale zaciął cię. Przyciął cię. To no, i co z tego? mogę Ale pocięta jest. Masz kropkę taką. Czerwono. Zaciąłeś każdego. Każdego. Zaciąłeś ją, stary. Każdego. Ale pijam. jest tutaj też ten, wiesz, takie wzorki. Tak, jak się chowa do pokoju. A tobie też Ona wzorki się nie chcesz też wzorki. Ale wzorek będziesz tam. Co mu robisz? Ten drzew? Nie, ale bardzo lubię. Przesiadam mi to. No, pęcza? co? Pęcza. Kreski fajne robisz Dziękuję, dziękuję moje twoje zdanie Uwaga, mi się tak gra. A i ciebie też zaciąłem Zaciąłem, pa Tu, ma wszystko czerwone Ale tak. No to czemu ma czerwone? Stary, ty ledwo co bierzesz żyletkę do ręki Ale przestraszony też jesteś, bo siebie A jesteś sam przestraszony, jaką żyletkę teraz odwołaniam Nie, nie jestem przestraszony Już skończona robota I co zaciął mnie? No, no nie. Oczywiście rzeczy. No jak nie? Zaczął czy nie zaczął? Dobra, nic się nie stało. No, jak fajne, fajne kreski no. masz? Eee, no, to co? No zajedniście, no, to co by... odcinek no, to. By... O, to na tym polegał tylko odcinek, że żeby... nie, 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 to dopiero to, to, e... to będzie na przybitki, na początek. Dokładnie a to na, na ten odcinek. To no, tyle materiału nagraliśmy i te przybitki z tego robimy Nie, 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 no, w sensie, no to a będzie co początek filmu. Na tego odcinka. Ja nagrywam Was dzisiaj przez 24 godziny, co robimy? Ogólnie, wszystkie, taki luźny vlog, bo ludzie tego chcieli. W sensie nie było tego na kanale, to co, nigdy. Teraz dzieje, czy co? No zaraz będziemy jechać, no? Słuchaj, w jednym miejscu no. schowałem wszystkie żleki, które wymieniałem. No i między razem chcę desypułem cały sprzęt, Tylko, że ta robiłem, żeby nikt go nie widział. No i słuchaj, robiłem tak, że zazniżył mnie zaraz, ja odbiorę. Będę udało, że dla że coś miał kiwa. Pamiętasz, co było takiego, co tu do mnie na obcięcie kilka dni temu? No, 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 pamiętam go. To powiem, że on u mnie był i nie desypułem po nim. Ale musisz to... być mega przejęty, nie? Musisz być mega przejęty i że powiedzieć tak. Jak, jak to, że zacznie krzyczeć, jak to. Rzecz tej, dobra, no, no. Siema, Co tam, byku? Ale ty serio mówisz? Jakich i... Ty sobie za mnie jaja robisz teraz, w momencie. Co? To ty do mnie przyjeżdżasz na strzyżenie mówisz mi takie rzeczy? Co on Ale czemu nie powiedziałeś tego wcześniej? Co ty gadasz? Stary, ja sprzętu nie dosypakowałem po tobie. Że co? O? Dobra. Barber. Barber. Dobra, stary, to jest porażka. Chodźcie. No, to no, jest nienormalne. Co? Kończę, dawaj tutaj, słoniaczku, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Jakieś sprzęty bardzo emcekowane. Ale o co chodziło? Jakiś mówi. Nie, nie wszystko jest w porządku. Co wszystko jest w porządku? Nie na no, stary, mówiłeś o jakimś hifie. No ja o hifie nie mówiłem. Mów! No. Co ci leży na sercu, Sonia? Ja jedę, pier... no, Ja jedę, ja jedę ja, ja jadę do lekarza. Ale czemu to? Jadę. No dobra, no, dredżas, to no nie, nie panikuj, no bez przesady. No nie panikuj, dredżas. Jak nie panikuj? No, no co? to o co usłyszałem? Wydaje mi się, że... A o co mam pan? Ja, a a Wodzcie, ja się boję tu być, ja zostałem przycięty. A ty powiem, nie zaciągnął przyjęty. przyjęty. Was? Jak kurde nie jestem przyjęty, jesteś nienormalny? A, was a co, mam... też zaciął. Kakasz kupek? No tak. Ja sam wychodzę, ja mam ja daleko. I co, Dredasz pojechał na badania. Powiedz o co chodzi dokładnie, bo ja już zaczynam się denerwować w tym momencie. To nie jest śmieszne. Fajcie uspokójcie się dajcie mi coś Dobra. Dobra, uspokójcie, mówże szybciej. Dobra, do... tak wygląda, że przyjechał do mnie, pan do, do domu Dobra. Dobra, pamiętam, bo nie obchodzi mnie to, że przyjechał do ciebie. Mów o co chodzi. Ja nie mnie zapomnij, że zapomniał powiedzieć, że powiedli, że, ma że co? Ale co to ma wspólnego z nami? Przypominam ja wspólnego z wami, niestety przyjeżdżając do was nie wziąłem średnią do dezynfekcji Wszystkich obcinałem, to samo maszynki, które go obcinają A w dodatku nie wziąłem żelety, bo przeżydziłem trochę i jedną żelę was wszystkich obcinałem Że co? Ja się w****le mam być Weź sprawdź w internecie Adam, może ten e, Może czy jest... Kto zacinałeś tam? Jeszcze 3 metry ma, nie? Pozacinałeś nas stary Co ja od razu robię? No, to i byli Przez krew jest prawie 100% Przez krew? Przez krew. 100 Przez krew. Tak. Bardzo mało czyta Teraz to ja już nie zacząłem tak. tak. Wiesz czemu się lepiej i głębsze? To jest ta sama rzeka? Tak okay. Tak? To jest ta sama? No co, no to no limited... jesteś z nami tutaj, to wspólnie te bierzemy to na siebie. Ale czemu co? A chciałbym musimy coś szybkę A Przepraszam, to że my jesteśmy chorzy, a ty jesteś chory panem że na Takie mm. to zrobię że nie chcę. Po 60, to jest stary. nie ale z ten kupek się śmieję. Ale po czym uciekać? Ty już ciekawa. To stary starego podniesiesz i wiesz o tym też przestępstwo, nie? Nigdy no. niczym nie wie. Inaczej nie będę na to robił Krzydy, ale łatwo nie już nie. Łocem już się gazać stary. jeżeli mamy hifa, stary mogę się nas wszystkich zarazić. Ha. Wszyscy możemy mieć Hifa No tak, no i wszyscy jedziemy na podróż. Tylko nie mówcie w Jak to nie mówcie w No na ty, masz z Wenerą żyć i nic nie wiedzieć? Ale jak no. tak mogłeś przyjechać, teraz nie zdezyfekowałeś sobie maszynki A No może jak przyjadę to sobie ale nie sądziłem, że macie Hifa w domu A może... Że my mamy Hifa w domu? Ty... Ty doprowadziłeś do grupy Spiny, nie? Stary, tylko żeby mnie nie zabili, bo Radziec minął, dobra? Idziemy posłać co tę Bo ja wiem, że można go poznać do sądu za takie coś takiego, ale nie ale... Stary, to jest zachubany. To jest w co on zrobił. Przecież mam przykąpłość? Nie zdysyfrykował tego, a teraz nagle co? Co mam teraz zrobić? Co do końca jeszcze będę musiał płacić z hipem? Bo jestem w stanie się nie chciało opłacić, bo nie masz... A nie zadziwia. Wystarczająco jest poprzydzony, a ty nic nie zaraz po prostu nie bądź. To bo nogi, to? wynisz, że nie mogę przeskoczyć i to robisz po prostu. Rozumiesz? Po co? Dajesz mi jakiegoś WDR. Twół, pluję na to. Ale co musisz tutaj powiedzieć? Bo ja też używam tych takie, że goniłem z nią wczoraj, Jaja. Co ty, Jaja? Co ty goniłeś? Co goniłeś, Kiko? Jaja. będziesz dał cicho. Rozumiesz? Kajs. płacz? Jaja i pachu. No dobra, to nie, jest, to, to, to nie jest odpowiedni moment na robienie sobie żartów, yy, yy, Barber. Co, chodzimy do Jenera? No ja to a co ty, Jeszcze nie dyskutujesz Nie, po prostu chciałem zamienić parę słów w związku z tym, faktem. tak Czy mam mapletę? Nie, Co on się zdenerwował, stary? Już i tak jest wystarczająco. Atmosfera jest po prostu. Co on się robi? Co on się utrzymuje? Jak on się uspokoić stary? Nie mam pewności, tak? Po stary sposób Po 6 miesiącach możesz dopiero test. A no tak, no i 6 miesięcy niepewności, tak? No ja nie na tym nie mogę, z tego doma pewno. on zaraz Co wychodzi, wychodzi? No, on zaraz wychodzi, bo ja chcę zobaczyć, czy rzeczywiście... E Okej, okay, a poczekaj, a skąd masz pewność w takim bądź że odcina się to osoba i ona już badania dostała, na pewno, że ma chifa. Znaczy on wcześniej miał HIVa i o nie powiedział Aha, miał wcześniej HIVa i nie powiedział ci, że ma że nie to tego. Tak, to jego wina To nie jego wina, to też się coś no, on mi nie powiedział, że ma HIVa ja bo zapomniał, sorry, stary zapomniałem ci Oczywiście, tłumaczcie, tłumaczcie, tłumaczcie. Ja nie mam Tak, no co ja Ale ty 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 masyki. Za każdym razem, bo każdym kliencie, stary biedze. A to ja mówię, że nie mam. do specjalistycznie nic ty co? Chodź, siadaj na twarzy. Że Co? No że nie Dobra, nie. Nagrywałeś to... tak? no, ja z tego odcinek nie tą kartę? Że, żeby tak? No i stary. Nagrywałeś z tego odcinka. ja nagrywałem z tego i będziesz nas kartę? Tak, mam, mam. No i mam już to Zobaczymy. Nie przyjmę takimi oczkami. Oj, to ma, ale nic nie stało. Dobra, poszczególnie, kiedy byliśmy, chętnie buchnęli stary. Ja on, myślałem, że on nie pobije, nie? Ty wchodzimy do trenera. Ale ja my, się... Cii, Wchodzimy ja, do trenera. Ja myślę, że oni tak cię pobiją dzisiaj, nie? Jeżeli... Stara no. musisz mnie obronić, bo będę obrażony. Wchodzimy to, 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 to. do czlenera. To za to, że całą piną zasługują. Trener, on ci chciał o czymś powiedzieć. Że nie ma stuprocentowej pewności. Ale jak tamten miał to pewnie ja ten. Słuchaj, burczę o panie. Nie ale za jaką krzywdę. Za jaką krzywdę, nie życie już dawno pukerkało, ale po co? Jeszcze mocniej. Ale słyszeliśmy to, jak jest, że powiedziałem ciekawej stacje no. stary. Ale no, musiałem sobie jakoś kadzić eee. w życiu. U się. Patrz, ma fajny napis nawet, no, masz fajne szurze. Ja wiem, podobają mi się, ale ta sytuacja nie dobija. Gdyby nie ta sytuacja, to bym chodził szczęśliwy. To za co? To, to. Czy to blądu, być zły dla ludzi. To było dzień. Od koła, Dariusz, widzę tu na stole, zaraz. O! Jakie to miaja? Czy ja mam hipa? Nie wiem. Jak nie wiesz? No nie jest w stanie kurwa mi to to wiesz, powiedzieć. Ja mówię? No, no, co ja ty tak, no, no, wiesz? Co, co w ogóle jeszcze się ruszasz? Zacząłeś dla wszystkich i rozdajesz tak chifa? Czy ty jesteś po*** dolony? ja mam właśnie chifa. No, to w wszystko. Co ty zadałeś? Co ty zadałeś? No nie wiem, nie tak nie pozarobię to Ale ja nie wiem, nie to Jak mnie nie zacząłeś? Jak mnie nie zacząłeś? ja? Oła, oła. Oła. To To Jeżeli naprawdę będę miała tego kipa, masz przerąbane, rozumiesz? Że ja ci tego nie popuszczę! Ale to nie ma! Że coś takiego mogłeś zrobić, No, Serio? I ty się możesz nazywać barberem? A ty co? Będziesz go tak trzymał? Ja Biedny, załamany? Dobra, za, zaraz wyjdzie. Ma on jeszcze Ma teraz wychodzi! Ja chciałem ja chciałem, dał, chciałem okay? tą krew do analizy dać! Pachnij Natomiast ty to czekry. źle Nie, nie, nie! Zostaj p***a, ile to jest, to... Ten no to bierz to sobie, wynoś się! Dobra, No wynoś się, do... no pakuj rzeczy i wynoś się! że ten gościu był hipa. Ten gościu, niech pokaże, że miał naprawdę hipa. Niech pokaże swoje badania, ten, do który, który do ciebie dzwonił. Ten niebezpieczny, jak on tam miał. Zadzwoń. Dlaczego ty w ogóle nie dezynfekujesz rzeczy? To też jest o... fakt. To co, no to czyli? co? Najlepszy barwe w Polsce, tak? Tak? Takie gówno nie najlepszy chyba. Jak nawet takich rzeczy k***a zrobić? Dawaj mój hajs.

co? Każda wydatka w każdej osobie, którą się odcinając nowa I to jest na was 50 kawa za za te zacięcia, nie Sprawdźcie że na kanale, gdzie to się odnosi Właśnie, to to był film na dzisiaj Nie, nie da nam no nawet Dobra To miałem pochodzić jakiś To był jego pomysł A oczywiście się tak zegresztowałeś, tak? ja się modliłem ja się modliłem Masz go wypie**lić Nie! Tak! Ile nerwów na szarfanisko przez te wasze zranione pomysły? Albo ty to zrobisz, albo ja to zrobię. Tylko, że ja to zrobię agresywnie. No nie, jeszcze nie macie kifła, bo inaczej się, się cieszyć no, Ale nie chcę stąd, tak czy siak? Nie. Tak. Takim, ale jest takiego czegoś co my żarty robisz? Ja ułatwasz! No, ale nie no, jakoś! to jest fajne, myślisz w swoim my Było zajebiste, no! Ludzie tak mają na co dzień, a ty się tego Ale ja, dlaczego śmiesz? Uła, nie winnie! Wow, nie nawet mnie. Na, na, tak? Zaraz no, ja się tak? się Nie, się dezynfekujesz! u mnie wszyscy to się Dobra, to za złombie! Na kolejny film na pewno nie ja i na kolejnym Na na pewno nie ma, ja i na naszą wioskę, taką że dostanie Także, to od wyjść. także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zostawcie na prosto łapy w górę. Cześć za. Pozdrawiam.